Halo, halo, witam, witam, witam serdecznie. Dzisiaj kolejny odcinek z Dark Souls trzy. Lecimy robić tam porządek. Co prawda, jak pamiętacie, ostatnio sobie tutaj na tych bagnach trochę nie posiedzieliśmy za dużo, bo nawet nie zabiliśmy żadnego z tych kozłów większych, ale sądzę, że i tak jest git. Dobra. Ci się dalej tylko modlą, więc jest git. To się nie odpalili na mnie. Tak. Źle zrobiłem. Naprawdę źle. Dobra. Mogłem odczekać po prostu. No ale dobra, już nic się nie stało. Mm, dobra, tam na górze chyba już wszystko, co mogliśmy wziąć, to wzięliśmy. W tym odcinku. A, no i my jesteśmy teraz tutaj, okej. Ogólnie jak gadałem z kumplem ostatnio właśnie... Oho. Jak gadałem z kumplem na temat e, właśnie bossa w tej lokacji, to powiedział, żebym miał się na baczności i właśnie zastanawiam się, co miał na myśli dokładnie. Ale dobra, pierwsze co to weźmiemy sobie ognisko i wrócimy się tam i zobaczymy, co tam w ogóle jest. Mm, tutaj nie da się nic zrobić więcej. Tutaj zobaczmy sobie po bokach, czy coś jest. Ale chyba nie. O Boże, znów jakiś kozioł powalony. Nie no, ale no, trzeba przyznać, no. Od, ci od FromSoftware no to mają dobre! Właściwie po prostu ciekawe pomysły na przeciwników. Najgorsze jest to, że on... No właśnie. Wolę, wolę już walczyć... Yy, Boże, walczyć. E, wolę już walczyć z kozłami, bo kozły chociaż jak się je zaatakuje, to przestają atakować się przez chwilę, to nie? Mają takie wow, co się stało? Natomiast ci rycerze mnie denerwują naprawdę mocno. Ale mam nadzieję, że to i zaraz to ogarniemy. Aha, czyli że to ogólnie dało się przejść, żeby ich ominąć. No fajnie, fajnie. Tutaj coś jest?
Nie wiem, w ogóle słyszałem, że teraz jakieś dźwięki bossopodobne. O, i widzicie, on przestaje atakować. No ma takie what the fuck? Ech. Tam się coś dzieje, ja muszę z tego powodu tam wbić. Ale pierwszy niech ten pójdzie i teraz ten. No i teraz tego. No. Nice! Ładnie się udało. Mogę to stworzyć jakoś? Tak, na luzie. No to typowo moim zdaniem wygląda trochę na arenę bossa, no ale no dobra, mamy niedaleko checkpointa, no to na luzie. Dobra, zobaczmy. A to ciekawe, bo było słychać? Było słychać e, tego, że się biją, ale jak tam patrzyliśmy, to nie było ich. Dobra, czyli trzeba będzie uważać. I kolejna walka, która będzie trwała z pół godziny, super. Żeby... Halo, kamera. Dobra, czyli krótko mówiąc, scenka pokazuje nam, że kolejny kość chce się z nami napierdzielać. Super. Ostrze... No. To nie wyglądało zbyt kolorowo. No dawaj. Hmm. Mam strasznie długie ataki, to jest problem. Ale ja też nie biję jakoś strasznie mało. Co? Drugi? Ej, no ja się nie pisałem na walkę dwóch na jednego, halo. Walkę trzech. A, oni siebie też, ale to czekajcie, przecież jak on robił doskoki do mnie, to to nie zadawało mu obrażeń. Halo, coś to jest kurwa nie tak. A, fajnie, zblokowali mnie. Wow! A mam pewien pomysł chyba. Ale go przetestuję sobie już zaraz.
Ich ataki naprawdę dla mnie zostają zagadką. Ale pokonany, dobra. Albo nie? Aha. To coś na zasadzie takiej. Super. Przepraszam, że nie wyciszyłem sobie maska. No z tym gościem już teraz bez estusów to będzie ciężko, no. Jeśli teraz przegramy, ja na pewno sądzę, że tak się stanie. To polecimy najpierw do kapliczki, ulepszymy sobie tą broń i dopiero później wrócimy. Gdzie on? A, tutaj. Okej, czyli taki fire attack. Aj, za wcześnie. Sekundę chyba. Aj. Przyszedł już kolejny? Już przyszedł kolejny. O Boże. Dobrze. Muszę spróbować nie wydawać aż tyle susów w tej walce. No kuźwa. Trzeci wstał. Trzeciego muszę... Nie mogę się... Dobra, nie ma. I teraz ten pseudo potężniejszy. Okej. Już rozumiem, o co chodzi.
Kuźwa, czyż to nie jest Rengoku po prostu? Toż to Rengoku z Demon Slayera, the fuck? Dobra, odsunąć się. To już był bullshit, bo to mnie naprawdę nie trafiło. Ten ogień ma zbugowane hitboxy. Tyle mogę powiedzieć co najwyżej.
Jezu, udało się w końcu! Ja pierdolę, nie wierzę, jestem zajebisty! Oh yeah, man! Co prawda zajęło to kurwa, nie wiem, dwie i pół godziny, ale chuj! W końcu się udało! To się liczy, kurwa, no i zajebiście, popiołem władcy, jestem kurwa władcą, mam to wyjebane! Ja pierdolę, nie wierzę, ile to kurwa czasu zajęło. To jest po prostu kurwa dramat. Nie wierzę, co tu się odjebało! Kurwa jakieś katakumby i chuj. Twierdza. Jezu, Jezu, Jezu. Nie wierzę, kurwa, nie wierzę. Co tu się odwaliło, to jak... A nie wierzę. Jeszcze pójdziemy to i zobaczyć, bo to i mnie nie było. Sprawdzić, co tu w ogóle jest. Tam coś jest. Kuta. Pusty klejnot. I te gówniaki. Powiedzcie mi, że ja tam jakiś wbiję na górę. Z powrotem, no to ja. No. No zdobyte, zdobyte. Nice. A ja teraz z tym toporem chodzę. Mam w to wywalone. Powrót do topora był dobry, kurwa. Czy to są jakieś jaja? Poważnie? Po dziesięciu odcinkach spotykamy jeszcze raz tego gnoja? Oskar Tytanitu. No to jest mega łatwo, teraz on poszedł. Nice.
Wielka magiczna broń. Aha, ja otworzyłem to sobie z tej strony. Tam coś jest, ale mi się nie chce z tym gościem walczyć. Ja mam zamiaru po prostu z nim walczyć. No, cały ten. Jezu. Myślę, przez chwilę myślałem, że te liście to on. Ja pierniczę i się z... zadymiłem. Ale nie, tam dalej coś jest. Dałbyś mi chociaż, kurwa, no nie wiem. Zrobić unik? Dasz mi zrobić unik, gnoju? Jezu! Dobra, taktyczny odwrót, mam to wywalone. Z takimi przeciwnikami to się nie umawiałem, że mam walczyć. Dobra, i co mamy tutaj? Hmm. O nie, szkielety. Ale nie mogę ich rozwalić do końca. Chyba. Aha. Why do I hear... What the? Ciężka walka, bo tu można mega łatwo spaść. Aczkolwiek wyszło na dobre. Aż mi się przypominają katakumby z Eldena.
Dobra, mamy to. Tylko, że co teraz? Bo tu jak na razie są same szkielety. No i ten Shadow Assassin dziwny strasznie. Ej! Nie wiedziałem, że ten szkielet robił mi... No coś jest? Chyba jest, ale no, zostawię. No dużo was tu trochę. Najlepsze jest to, że mam trzy teraz drogi do wyboru i nie wiem, którą się wybrać. Dobra, dusza, kolejna. Aha, ten jeszcze przyszedł. Tam coś chyba jest. A jak żeby inaczej? Obrączkę talitu. O, jednak mnie trafił skubany. O Boże, jaka bu... Jaka horda! Dobra, i my teraz zostajemy tutaj. O! Nie! A, to dobrze. W sumie. Mm. Wow! A, bo... O Jezus Maria, te katakumby będą przesrane dla mnie zaraz. Właściwie to już są. Co? Taki gówniacki szkielet też może to zrobić? Toż to jest bez sensu. Nie, ja jeszcze żyję. O kurwa. A, bo ja spadłem aż tam. Dobra, ogarniam temat. A, i powinien się zaraz udać tam. Dobra. Szybko schodź po tej drabinie. Błagam, nie spadajcie tu za mną. Nie chcę was tu. Oj, nie sądziłem, że to zadziała.
Mhm. Piromancja. Nice. No nie no, znowu ten. Hmm. Dobra, tutaj nic nie ma. O Jezu, przez te katakomby nabawię się kuźwa klaustrofobii zaraz. Czy coś ciekawego? O, to jakiś kolejny asasyno szkieletu. Tak dziwnie atakuje. No dobra, to by było na tyle niego. No to i będzie gorzej. O Boże, w tych katakombach idzie tak się... Nie, czekajcie. Ja przyszedłem z dołu teraz. Czyli ja się teraz wróciłem. Eee. Przyszedłem stamtąd. Chciałem teraz pójść tędy. Okej. The fuck? Właśnie coś słyszałem, że nadjeżdża, ale nie sądziłem, że takie coś. Oj, przydałoby się tu ognisko jakieś. O, o. Pierścień jakiś dostałem, okej. Czyli trzeba uważać na to, bo w niektórych są takie duszyczki, które chcą mnie zabić. Spoko.
I didn't expect that! Wiecie, co ja wam powiem? Ja jestem aktualnie już mega zmęczony po tym, po walce dwugodzinnej z tamtym gnojem, więc aktualnie sobie zakończymy. Mam nadzieję, że się podobało i cóż, no... Że jednak ktoś da tą łapkę w górę i będzie ich trochę więcej. Ale dobra. No, w takim razie do następnych filmów, co nie? Siema.
Jack it up.